Witam w prezentacji i montażu trzynastego numeru Żuka A zero siedem od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy lewy i prawy wspornik poduszki, dwie poduszki silnika, wąż układu chłodzenia, koło pasowe jeden i dwa, pompę wody, przednią płytę silnika, wiatrak chłodnicy, wspornik, wkrętak, wkręty i śrubki.
W tym numerze została przymocowana przednia płyta silnika wraz z kołem pasowym i wentylatorem chłodnicy i z poduszkami. Po montażu części z trzynastu numerów mamy zmontowane dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem i reflektorami, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, silnik, zawieszenie z jego lewą częścią i kołem.
Numer trzynasty. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacja o wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Tempo Matador. Dostawczak z psią mordką. Las parował po deszczu, obłoczki pary unosiły się też nad asfaltem w wąskim przesmyku pomiędzy wysokimi drzewami. Ostatnie krople skapywały z liści, a ptaki ćwiergotały przy akompaniamencie szelestu lasu. Nagle w tę poddeszczową ciszę wdarł się ryk. Nawet niewprawny słuchacz wiedział, że źródłem dźwięku nie może być natura. Taki odgłos mógł wydawać jedynie wytwór człowieka. Po chwili wszystko stało się jasne. Wyasfaltowaną niedawno drogą biegnącą przez las jechał samochód z silnikiem typu bokser i z przednią ścianą przywodzącą na myśl psa tej rasy. Był to wóz dostawczy marki Tempo Matador. Mniej więcej co miesiąc pokonywał on trasę z niemieckiego Fryburga do francuskiego, a dokładniej alzackiego miasta Colmar, skąd przywoził do Niemiec alzackie wina. Samochód budził zdumienie po obu stronach granicy. Była połowa lat pięćdziesiątych. Najbardziej znanymi wówczas autami dostawczymi we Francji był Citroën H i Peugeot D cztery, a w Niemczech Volkswagen T jeden, nazywany potocznie Bulikiem. Zaskoczenie Niemców potęgował fakt, że Tempo Matador powstawał w Hamburgu. Ponieważ produkcja była skromna, niewiele tych aut docierało w odległe zakątki Niemiec. Mamy zdjęcie informację, że Tempo Matador, ciężarówka o aparycji buldożka, powstawał w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Początkowo do napędu stosowano czterocylindrowy silnik typu Boxer, produkowany przez Volkswagena. Później pod maskę zaczęły trafiać dwu- i czterosuwowe jednostki napędowe takich firm jak Ilo, Henkel i Austin. Mamy zdjęcie informację, że silnik napędzający przednią oś został zamontowany tuż za nią, dlatego otwory wentylacyjne znajdowały się za przednimi kołami po obu stronach samochodu. Fotele kierowcy i pasażera umieszczono na przedniej osi. Usytuowanie kabiny i zespołu napędowego z przodu umożliwiało optymalne wykorzystanie pozostałej części pojazdu do przewożenia osób lub ładunków. Mamy zdjęcie jednego z najpieczołowiciej odrestaurowanych Matadorów z nadwoziem typu brycza, od niemieckiego Pritschwagen, skrzynia ładunkowa. Ze skrzyniami z piwem wóz wygląda, jakby za chwilę miał ruszyć w trasę, aby dostarczyć trunek do okolicznych wyszynków. Mamy zdjęcie Tempo Matador E, produkowanego w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Pod koniec istnienia firmy modele z tej serii, podobnie jak Rapid i Viking, nazywano Fischmaul, polskie rybie usta. Mamy zdjęcie i informację, że pojazdy marki Tempo powstawały na licencji w Indiach. Współpraca rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku od produkcji trójkołowców. Trwała do początku dwudziestego pierwszego wieku. Jednym z bardziej znanych indyjskich modeli Tempo był Matador, który w Europie występował jako Hanomag, Henschel oraz Mercedes. Różne nazwy wynikały z przejęć i fuzji poszczególnych producentów. Mamy zdjęcie i informację, że wśród konkurentów Matadora znalazł się D K W Schnellaster, produkowany w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa. W aucie o intrygującej aparycji pracował trzycylindrowy dwusuwowy silnik napędzający przednie koła. W zależności od wersji miał pojemność sześćset osiemdziesiąt cztery, siedemset dziewięćdziesiąt dwa albo osiemset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych.
Mamy zdjęcie i informację, że w pierwszych latach produkcji pod maskę aut marki Tempo pracowały silniki przemysłowe Volkswagena. Takie jednostki montowano też w modelu T jeden na zdjęciu, które konkurowały z Matadorem. Volkswagen szybko zakończył współpracę, a firma Tempo musiała korzystać z silników innych producentów, między innymi Heinkla, Ilo oraz Austina. Mamy dane techniczne Tempo Matador, album z żukami. Mamy zdjęcie żuka, który jedzie ulicą Lajosa Kossuta w mieście Monor, leżącym około czterdzieści kilometrów na południowy wschód od Budapesztu. Zdjęcie zostało wykonane zimą tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Na zdjęciu wykonanym w Segedynie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Alei Lenina, dzisiaj bulwar Lajosa Tiszy, przy fontannie Anny widać dwa żuki, rzadko dziś spotykanego pick-upa oraz blaszany furgon. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany silnik po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli pasek klinowy, koła pasowe, pierścień, wiatrak, obudowa i dekel alternatora, sprzęgło, korby.
Osoby posiadające prenumeratę z piątą przesyłką zawierającą od trzynastego do szesnastego numeru otrzymały pierwszy segregator.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.